Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie na moim kanale Tiger83, z tej strony oczywiście <coughs> SnowRunner. I dzisiaj krótki odcinek, mianowicie <coughs> przepraszam, nie wszystko zdążyłem sprawdzić na odcinku, gdzie testowałem nową ciężarówkę, która wyszła 2 kwietnia 2024 roku, czyli Azowa Atoma. Chciałem tutaj sprawdzić i przyczepy, naczepy, które są dostępne w sklepie, jak i również konfigurację dla Atoma, gdyż na live'ie wyszła pełna fajna ciekawostka, ale to właśnie pokażę jeszcze raz taki bonusowy odcinek z Azowa Atoma. Sprawdzimy sobie konfigurację i w sklepie również przyczepy i naczepy. Mój Azow Atom oczywiście jest w sezonie 8 na białozierskich polach, ale ja go nie będę zabierał, tylko po prostu specjalnie na potrzeby odcinka, bo mi tam jest potrzebny, kupię sobie po prostu drugiego Atoma, nie będę go tuningował ani nic, bo go mam <clears throat> w 100% zrobionego oczywiście, <coughs> do którego za chwilę tutaj się przesiądziemy, a po prostu kupię po prostu gołego Atoma ze sklepu i sobie zobaczymy właśnie i sklep z przyczepami, i konfigurację, jaką tutaj można zastosować, bo tutaj sporo jest również dziwnych i zaskakujących zmian, jakby nie było. Tutaj po ostatnim zadanku z chemikaliami, gdzie tutaj dostarczałem do <coughs> przepraszam, do terminala kolejowego dwa ładunki. Także ja muszę tylko się przenieść na timer. Na timer. Asfaltowy garaż mamy na zalanych terenach, to myślę, że będzie spoko. <coughs> O! Kupię po prostu gołego Atoma. Nie będę go tak jak mówię tuningował, a specjalnie tutaj na potrzeby odcinka, żeby tutaj zobaczyć wspólnie razem. 154 tysiące kosztuje. Pyk. Dobra, i co? Pójdźmy może najpierw do sklepu z przyczepami. O, to może ten temat najpierw załatwię.
<coughs> Dokładnie został omówiony oczywiście na odcinku, ale nie sprawdziłem wszystkich konfiguracji. Nie sprawdziłem wszystkich konfiguracji, ani właśnie tutaj sklepu z przyczepami. Mamy tak, płaska z rampami, największa cysterna na wodę w grze, czyli 3700 litrów. Mamy naczepę płaską na 5 slotów. Przyczepa płaska jest na 4. Naczepa platforma jest na 5. Przyczepa cysterna oczywiście. Szeroka płaska naczepa na wysokie siodło na 5 slotów. Szeroka naczepa płaska 3-osiowa na 5 slotów. Przyczepa na pnie drzew. Generator. Naczepa zagłębiana to chyba jest pod niskie siodło na 4 sloty. Naczepa płaska na 5 slotów, najbardziej praktyczna. Przyczepa cysterna na wodę 2000 litrów. Super ciężka naczepa, największa naczepa w grze. Pod siodło wysokie, na 8 slotów, niepraktyczna, 2 czy 3 razy jej używałem. Naprawdę niepraktyczna, bo muszą być odpowiednie warunki, żeby z tej naczepy korzystać. Naczepa burty boczne, często ją używam, jest spoko na 5 slotów. Naczepa cysterna na paliwko 3700 litrów. Przyczepa burty, ciężka przyczepa niskopodwoziowa na 3 sloty. Przyczepa płaska na 2. Serwisówka z częściami i z paliwkiem. Serwisówka z samymi częściami i tyle. Także przyczepy, naczepy. <coughs> I teraz najważniejsza rzecz, czyli tutaj, tak, rama i dodatki. Zaczął może bym od konfiguracji z jakimkolwiek siodłem, może być nawet niski. I pod niskie siodło, tak. Damy radę zamontować HDS, a nie damy zamontować HDS-a już. Nawet cysterny powinna być przesunięta do przodu. Lipa. Ok. Czyli niskie siodło i już, kurczę, no słabo. No. Słabo. Ok. Pod HDS. Pod HDS możemy... O! Tutaj dał radę przesunąć ten zbiornik na wodę do przodu, a już w wypadku, kurczę, siodła już nie. Pff, bez sensu, nie? Bez sensu. Jest to rozwiązanie, a tyle miejsca z przodu jest. Dziwne. Z HDS-em da się, a już z niskim siodłem nie da się. Zbiornik na paliwo również.
Dobra, HDS plus burty, co pokazywałem na odcinku. Ciekawa sprawa, bo burty ma na dwa sloty i HDS i nie możemy dać przyczepy. Zainstalowane dodatki lub przyczepy blokują przyczepę, czyli w tym wypadku HDS. Dziwna sprawa, bo z tyłu jest luźno, miejsce na podczepienie dyszla jest, a nie możemy podpiąć. Moim zdaniem HDS tutaj niczego nie blokuje, wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie. Ale i to na live dopiero zobaczyłem. Jeśli sobie założymy płaską platformę na 3 sloty i podjadę do sklepu z przyczepami, <clears throat> między innymi Chromidas był w szoku, jak napisałem o tym, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Ciekawa sprawa. <coughs> Już tutaj HDS nie przeszkadza, gdzie wystaje z tyłu tyle samo, gdzie jest wolne miejsce na uchwyt i tutaj już możemy sobie przyczepę podpiąć na 4 sloty, natomiast paka jest na 3, tak? Czyli 7 pojedynczych ładunków możemy przewieźć, podwójnych weźmiemy 3, tak? I jeszcze jeden pojedynczy. Także tak to wygląda. Ciekawa sprawa, nie? Na pasę na 3 sloty z HDS-em można podpiąć, a w konfiguracji burty HDS już nie, gdzie tutaj no jest dokładnie HDS z tyłu wygląda tak samo, jest luźno, jeśli chodzi o zaczepienie przyczepy na dyszel. Dziwna sprawa, naprawdę w ogóle dziwna sprawa. To jeszcze raz. <coughs> Naprawdę, no wszystko jest dokładnie tak samo przy tym ustawieniu również, nie? Jeszcze jest de facto więcej miejsca, bo mamy pakę na 2 sloty, tak? No, nie można. I nie wiedzieć czemu za cholerę nie można, nie? Także tak to wygląda. Gdzie jest ta płaska? Tu. Natomiast Moduł naprawy i tankowania Azov to jest dedykowany jeden z dwóch nowych modułów właśnie, a to pokazywałem. I również specjalny moduł też nadwozie. I tutaj nie wiem czemu zarówno i Lucek, i Rizrox się pomylili, nawet nie zwrócili na to uwagi, bo to jest oczywiście platforma na 3 sloty. Na 3 sloty, a nie na 4, na 3. Proszę bardzo. Zresztą woziłem tutaj, co ja woziłem na live załadunek, części zamienne do pojazdów, 3 ładunki, to można sobie zobaczyć. Także mamy na 3, nie na 4, na 3. I tutaj możemy również <clears throat> do tej konfiguracji <clears throat> podpiąć sobie przyczepę. <clears throat> Czyli albo wybieramy sobie wersję z HDS-em, z płaską platformą na 3 plus przyczepa, albo te dedykowane z burtami plus przyczepa, tylko już bez HDS-a, tak? Tylko właśnie problem może być tego typu, że na płaskiej platformie tutaj może być troszeczkę lepiej może to wyglądać, transportując wysokie ładunki, chociażby kontenery, że jak kontener złapie przechył, a atom jest wysoki, to kto wie, czy to wytrzyma, nie? Także tak to wygląda w tej konfiguracji, dedykowana dla niego tutaj paka na trzy sloty możemy podpiąć przyczepę i tak samo płaska platforma, jak pokazywałem, na 3, HDS plus przyczepa z burtami i z HDS-em na 2 sloty już przyczepy nie podepniemy. Dziwne, ale tak jest. Czy coś jeszcze tutaj można byłoby <coughs> pokazać? W zasadzie chyba wszystko tak naprawdę. <coughs> Moim zdaniem, no bo co, dźwig, no to wiadomo. Tutaj konfiguracja również z żurawiem do załadunku kłód, którego ja już nie używam, ale na przykład tu są na średnie kłody, może to kogoś zainteresować, nie da się, ale na krótkie kłody już zobaczcie, da się. Czyli krótkie kłody plus żuraw do załadunku kłód, tak? Tylko że... Znaczy w sumie nie używam. To by miałoby sens. Dlaczego? Bo jeśli tych średnich kłód będzie przykładowo potrzeba 2 czy 3 ładunki, to możemy zrobić to za jednym transportem przy użyciu jednej ciężarówki, bo sobie luzem załadujemy 3 kłody, to jest jeden ładunek, tak? Czyli na 3 ładunki 9 kłód luzem, właśnie przy użyciu tego dźwigu i możemy sobie luzem po prostu przewieźć.
Bo jeśli jest jeden ładunek, no to wiadomo, to sobie automatycznie się załadujemy i jest ten, ale jeśli mamy więcej do dostarczenia ładunków krótki kłód, no to możemy sobie właśnie załadować odpowiednią ilość przy użyciu właśnie już żurawia i sobie jechać do miejsca, gdzie mamy się rozładować. Bo przy pojedynczym ładunku, no to oczywiście nie ma sensu, bo podjeżdżamy bez żurawia, ładowanie automatyczne, oszczędzamy czas i jedziemy w miejsce docelowe, tak? Burty. Coś tu do burt można jeszcze podpiąć? A HDS-a tylko, tak? Tak. No i chyba tyle tak naprawdę. Większość myślę pokazałem. Także śmiesznie, że tu przy siodle już nie możemy mieć sobie właśnie paliwka, tak? HDS da radę przesunąć zbiornik do przodu, a siodło już nie. To jest właśnie ciekawa sprawa. Tutaj da się, a z siodłem nie da się. Dziwne, nie? No i chyba tyle. Tutaj wszystko. Tu płaska platforma na dwa sloty, to też... Aha, bo z burtami sprawdzałem, a płaskiej nie... A zobaczmy płaską z HDS-em. Może tu się da. O, to ciekawe jestem w sumie, tego nie sprawdzałem też. Z burtami nie da się, a może na płaskiej na dwa da się. A, jednak nie. Jednak nie. <laughs> Okej. No i wszystko jest jasne, nie? Także tak to wygląda. Ja Azov 67096 Atom sprzedaję za tyle, co kupiłem, czyli za 154 tysiące. O! Sprzedałem, czy go nie sprzedałem? A, nie, nie sprzedałem. Momencik. Magazyn. Teraz został sprzedany. Ja się przenoszę już z powrotem na Białozierskie Pola do sezonu 8. Pierwsza mapa skrzyżowanie i na mojego Atoma. Także tak to wygląda. Dajcie znać proszę w komentarzach, co sądzicie tutaj na temat tych konfiguracji. No to dla mnie jest naprawdę zaskakujące i wręcz dziwne, że tutaj w tej konfiguracji burty plus HDS, czy płaska platforma plus HDS na dwa sloty nie możemy podpiąć przyczepy, natomiast płaską platformą na 3 HDS już możemy podpiąć przyczepę, gdzie HDS wystaje tyle samo. No, to jest dziwne, nie? Naprawdę dziwne. Przecież tutaj nic nie blokuje, nie? Uchwyt, kurczę, tutaj wolne miejsce jest, a nie możemy podpiąć. Ciekawa sprawa, ale tak to rozwiązali, nie inaczej, także mam nadzieję, że się Wam taki króciutki filmik podobał. Jeśli ktoś jest nowy, to zasubskrybuj kanał, bo naprawdę warto. Link do mojego Discorda będzie w opisie. I mam nadzieję, że zostawicie łapkę do góry. Mam nadzieję, że się podobało. Także piszcie, co sądzicie na temat Atoma, tak jak ja wspominałem i na odcinku, na live'ie również. Mi ta ciężarówka mega, mega się podoba. Mocny silnik, to jest jego no teraz tu jego nie widzieć. <coughs> Nie widzimy, bo HDS zabrał tutaj tą moc, ale silnik oczywiście SK z Worona Grada, z Amura z sezonu czwartego, hardkorowego Amura z sezonu czwartego, chyba z Kosmodromu. Także fajnie, opony 50 mogą być delikatnie większe, ale tutaj i tak o 3 cale są większe od tego wysokiego Azowa, także jest spoko. Mało pali, praktycznie tyle samo bądź podobnie co właśnie wysoki Azow. Także to jest jego niesamowita zaleta, 350 litrów w baku, dodatkowo mamy 120 na dachu, plus części naprawcze, także jest również spoko. I ponoć to taka dodatkowa ciekawostka, ale to tylko plotka. To tylko plotka, że ponoć w czwartym roku, w którymś z sezonów, w czwartym roku, w którymś z sezonów ma być hardkorowa mapa, hardkorowy region, coś w podobie Amuru. Nie wiem, czy będzie to w scenerii zimowej, czy też nie, ale ma być w roku czwartym w jednym z sezonów właśnie region hardkorowy podobny do Amuru. Ale to tylko plotka, także miejcie to też na uwadze. I to tyle z mojej strony. Także bardzo proszę jeszcze raz, zostawcie łapkę do góry, trzymajcie się i do usłyszenia. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, trzymajcie się. Cześć.